Kochani, wstałam i idę się szykować i jechać na lotnisko. Także te vlogmasy dwa będą połączone, już nie mogę doczekać, bo za jakieś, którą mam godzinę? osiem godzin będę w Polsce. Na święta. Mega się cieszę. O, idealnie. Dotarłam, kochani, jestem w Polsce. W końcu już po prostu nie mogłam się doczekać. Mam tutaj parę rzeczy do rozpakowania, także troszeczkę mi to pewnie zajmie. Dosłownie pięć minut temu weszliśmy do domu. Mega się cieszę, że już dotarłam. No wyjechałam dosyć wcześnie dzisiaj z domu, a jest już godzina tutaj osiemnasta, także osiem godzin w podróży. Nie, nie jakoś aż tak długo, ale troszeczkę było. E, wiadomo, na lotnisko, później lot, czekanie jeszcze, te różne odprawy i tak dalej. I w końcu jestem w domku, mega się cieszę. Na lotnisku wam nic nie nagrywałam, e, ponieważ no, ja nie lubię jakoś tak na lotnisku za bardzo nagrywać, tym bardziej, że było naprawdę pełno ludzi, a wiecie, e, ludzie są różni i mogliby tam e, mi coś wyrwać. No i tak miałam w tym bagażu dziewiętnaście przecinek dziewięć kilo, także dwadzieścia zmieściłam się idealnie po prostu. Tu też paczki, które przyszły, więc muszę zaraz je rozpakować, albo może już jutro na kolejnym vlogmasie, także tak, myślę, że zostawię sobie to na jutro i po prostu no będę miała, tak? Także zostawię sobie to na jutro, bo tam są też prezenty, moje rzeczy, także no. Plan jutrzejszy. Moja mama przygotowała mi wątróbkę z ziemniaczkami. Ja po prostu uwielbiam wątróbkę mojej mamy, także e, ziemniaczki się gotują, czyli taka, taki późno, późny obiad, obiad, kolacja, także zaraz będę sobie szamała. Mega. Tak się zapakowałam na styk, nawet płaszcz udało mi się zmieścić. Mam tutaj dla mojego Szymona, babci, <laughs> partnera, czyli te klasycznie Jaguar Classic Black perfumy. Tu jest sto mililitrów i ten zapach jest naprawdę fajny i super się w ogóle utrzymuje. A tutaj mam dwie paczki z Homla. A dlaczego, już Wam mówię. Jedna paczka to jest prezent dla babci. A w tej torbie mam swoje rzeczy z Miss Jacket, sukienki na święta. Ta jest biała, pewnie widzieliście już jej nie raz.
Mam nadzieję, że one w ogóle będą na mnie dobre i nie będą za krótkie. O nie, będą za krótkie, czy nie? Niestety, ale sukienki są za krótkie, także Miss Jacket zacznijcie szyć dłuższe. Ledwo mi zakrywały mm, tyłek, także lecę na pocztę. Szybko wysyłam priorytetem, żeby jutro dotarło, bo do osiemnastego y, są zwroty. Także mogę już jechać. No niestety, przykro mi, będę musiała kupić y, coś innego na święta. Ojej. Paczuszka wysłana priorytetem, także dzisiaj wyjdzie, jutro będzie, także mega się cieszę. No, lecę do domu i będę chyba z mamą robiła pierniczki. Mówiła, że nie wiem, czy teraz, czy, czy wieczorem, że jakoś tam ciasto musi trochę odleżeć, także zbieram się do domu, ale strasznie w ogóle wieje w tej Polsce. Naprawdę jest dosyć zimno. O. Ja chcę bucik. No to tak z boku trzeba. Drugie pierniczki. To było pierwsze trochę się...
Nie, pokazuj ty.
Byliśmy w sklepie i udało mi się wybrać wszystkie torby do prezentów. Tutaj jedne prezenty, tutaj będziemy ozdabiać pierniczki za chwilę. I tu jeszcze mojemu mężowi wzięłam buty, bo chciał mieć e, takie, wiecie, elegancsze, bardziej na e, zimę. Także ma dobra, żona, żo, dobra żona ze mnie, co nie? No. Nim zielony. A ile się go dodaje?
A to będziemy kładli gdzieś.
Ugnieść palcami, odciąć końcówkę tubki, barwnik stopniowo w małych ilościach wyciskać do barwnik.
No to właśnie.
Najpierw trzeba ugnieść.
A wiesz, że to trzeba tutaj gdzieś kłaść? Tutaj trzeba rozłożyć i kłaść.
Mhm.
No to będzie malować na tym.
No. Uuu, teraz będzie zielony. To bym chciała zieloną choinkę zrobić. Tylko że na przykład tym właśnie. Pytanie, czy mi to... Nie, dobra, to chyba na razie tym długopisem.
A to trzeba zamykać. Mniejszą łyżeczkę muszę wziąć, nie? Już jest Może.
To jest moja pierwsza. Ja lubię takie delikatne. Zobacz, piękne. Ciastek najpiękniejszy. Jakie są... No piękna choineczka, mama. Piękna. Z bombkami.
Mm. Ciapaty.
O, ja zaczynam też swojego. Nas potężna. O. Albo wiesz co, ja chcę małą gwiazdę. To. Mama, zobacz, co się z nią stało.
O, moja gwiazdka.
Ja ją teraz zrobię tak... Yy, takie zrobię mazgaje na niej. To też ładnie wygląda.
A skąd ty wiesz, że ja też chciałam zrobić mackę?
Coś słabo lecą te pisaki.
No już koniec, bo tam będą...
Piękne. Mhm. Mhm. Zgadzam się.
Mhm.
Kolejny.
Mhm.
Ciasto.
No to można posypać tak.
A to są lampeczki?
Tak, produkcji. Świątecznej.
Ciekawe.
<laughs> Co to jest? A co to za reszta?
A są takie miękkie. Nie powiem co to.
O ludzie, normalnie.
Mogę jeszcze jednego?
Tam masz, tutaj.
Ale zobacz, to są krzywe.
Ale z tego bierz.
Nie, bo tam mam spaleniznę jeść.
Aga, bo nie starczy no.
O, buta. Ja zawsze chcę coś i ty nie zabierasz mi to.
No ale ja pierwsza wziąłem.
Wiem, mama. Skarpetkę to trzeba zrobić taką śmieszną, tak? To ja zrobię takie fale.
Mhm. Dunaju.
Tak. I różnokolorową. Artystycznie się wyżyjemy. Już mi się nie chce robić. <laughs>
Mi też. Dziwny ten.
White. White.
Twój ładniejszy.
White. White, please.
Ale muszę mi poszukać.
White!
To znaczy?
White, please.
To znaczy?
White.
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 Peace. White.
White, please. O, już ma dość. White.
To znaczy?
White. Please, white. White.
Ładne.
White! Biały! Please. Thanks.
Ja pierdzielę. Serio.
Patrz, jaki czapek.
Ja ty się starasz, a ja to się nie staram.
No dlaczego się nie stara?
Bo jak powiedziałeś, że ci się nie chce, to mi też się nie chce.
No ale coś tam wychodzi. Wszystkie nie pójdą do malowania. Weź pomaluj tej aniołka, nie ma aniołka.
No nie. I ty pomaluj sobie aniołka. Masz, połóż tam mojego. On jest jakiś taki zły. Tu jest anioł, dobra. Akcja pierniczków dzień pierwszy zakończona, a jutro lecimy z kolejnymi.